Hej, to nie czas na zabawę. Pora dowiedzieć się, co będziecie gotować w pierwszym challenge'u. Burger? Super! Wszyscy gotowi na nasze wyzwanie? No to na co czekamy? Do dzieła! Babcia zaczyna od bułek do burgera. Tak, opiekane bułeczki smakują o wiele lepiej. Teraz potrzebujemy mięsa mielonego. Babcia robi z niego kulki i kładzie je na patelni. Dociska je porządnie łopatką. Kotlet gotowy. Teraz plasterek pysznego sera. No i oczywiście co to za burger bez pomidora? Jeszcze tylko cebula i bułka na wierzchu. Wow, babcia tak szybko się uwinęła. Dobra robota, babciu. Teraz kolej na siostrę. Wygląda na to, że zwykłe bułki się nie nadają. Pączek? Jaki apetyczny. Siostra kroi pączka na dwie połówki. Teraz czekoladki. Jakie słodkie. Ale siostra ma coś jeszcze. Kwaśny żel? Jest taki dobry, ale taki kwaśny. A teraz czas na troszkę marshmallow. Dorzucimy też kilka żelków. I oczywiście syropu owocowego. Bo czemu nie? Teraz kładziemy z wierzchu drugą połowę pączka i gotowe. Wygląda pięknie. Babci chyba się spodobała praca wnuczki. Ale Wednesday nie da się tak łatwo zaskoczyć. Zaczynamy jak zwykle od bułek, oczywiście czarnych. Smażymy kotleta. Wow, co Wednesday robi z tym kawałkiem sera? Ojej, jak fajnie teraz wygląda. Kawałek ogórka. Co za odlot. Burger ma teraz usta z językiem. Ale czegoś tu chyba jeszcze brakuje. Dobrze, że Wednesday ma zawsze obok siebie pomocną rączkę, na którą zawsze może liczyć. Żelkowe oczy? Wygląda na to, że właśnie tego potrzebuje Wednesday. Hej, ostrożnie, babciu! Rączka jest całkiem nieszkodliwa. Okej, teraz dodamy oczy do burgera. Wow! Tylko spójrzcie na tego potwora. Jest taki przerażający, ale wciąż taki apetyczny. Ciekawe, który burger będzie najsmaczniejszy. Margot? Ojej, umieram z głodu. Ten wygląda tak nietypowo. Spróbuję. Jest pyszny. Co mamy dalej? Bierzemy pierwszy kęs. Ojej, czy to cebula? To obrzydliwe. Ten burger nie jest tym, co chciałam. Przykro mi, babciu. A co my tu mamy? To moje ulubione słodycze. Będę zagryzać żelki pączkiem? Podoba mi się to. Czas wybrać zwycięzcę. I jest nim ten burger. To nasz zwycięzca. Gratulacje, Wednesday. Czy mi się wydaje, czy to uśmiech? Wednesday się uśmiecha. A to dopiero. Ups, chyba ktoś tu się zawstydził.
Wygląda na to, że siostra i Rączka znaleźli wspólny język. Nadszedł czas, aby Rączka wróciła do domu, bo nasi bohaterowie muszą przygotować nowe danie. Gorącą czekoladę. Kto nie kocha tego pysznego napoju? Mam nadzieję, że wszyscy są gotowi. Zaczynamy. Babcia znowu gotuje jako pierwsza. Wlewa mleko do garnka. Teraz kakao w proszku i wszyściutko miesza. O tak, tabliczka czekolady sprawi, że smak będzie jeszcze bogatszy. Jakie to miłe. Babcia nalewa gorącą czekoladę do swojego ulubionego kubka. Dobra robota, babciu. Taka czekolada rozgrzeje każdego. Teraz kolej na siostrę. Ej, uważaj, bo w ten sposób zjesz całą czekoladę. Babcia ma rację. Trzeba dodać tylko troszkę cukru. Ojej, ale co ona kombinuje? Tylko spójrzcie na tego łakomczucha. Babcia nie pochwala takiej ilości słodkiego. Dobrze, czas dodać mleko. Ostrożnie! Ups, siostra powinna być bardziej uważna. Ma coraz mniej składników. Teraz troszkę barwnika. Ojej, spójrzcie, jakie to piękne. Ten krem jest taki kolorowy. Teraz troszkę słodkiej posypki. No co za podanie! Siostra się postarała. Ale to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest bita śmietana i pianki marshmallow. Tylko spójrzcie na tę słodycz. Siostra wykonała świetną robotę. Brawo! Ciekawe, czy Margot się spodoba. dziesięć punktów na dziesięć. Teraz twoja kolej, Wednesday. Najwidoczniej potrzebuje odpowiedniego kubka. Rączka, pomóż mi. Babciu, lepiej oszczędzaj nerwy. Wednesday wlewa czekoladę do swojego kubeczka. Nadchodzi bita śmietana. Syrop owocowy? Świetnie. A teraz żelki Haribo. O tak, spójrzcie na ten wyjątkowy sposób podania. Gorąca czekolada jest gotowa. Wow, od czego zacząć? Oszaleć można! To jest takie pyszne. Uwielbiam to. Brawo, siostrzyczko. Co to jest? Czekolada od babci. Też pyszniutka. Ojej, a co to takiego? Wygląda dziwnie, ale spróbuję. Mmm, nie jest złe. Ale zwycięzcą zostaje... Siostro, ta runda należy do ciebie. Gratulujemy.
Wygląda na to, że nasi bohaterowie są gotowi na kolejne wyzwanie. Co czeka ich tym razem? Wow, to frytki! Istnieje wiele sposobów przygotowania i podawania tego dania. Sprawdźmy, który z nich wybiorą nasi bohaterowie.
Okay.
Oczywiście najpierw trzeba obrać ziemniaki. Ojej, co tam się dzieje? Siostra wybrała bardzo nietypowy sposób obierania. Babcia nie jest zadowolona. Ale jak może być zła na swoją ukochaną wnuczkę? Ty mój pulpeciku! Pomoże jej nawet zdjąć ziemniaki ze szpikulca. Właśnie tak. Siostra kroi ziemniaki specjalnym nożem. Tylko spójrzcie na tę piękną falbankę. Czas dodać troszkę koloru. Wow, jakie żywe odcienie. Teraz wlewamy olej i wrzucamy nasze ziemniaki na patelnię. Wspaniale. Zawsze trzeba być bardzo uważnym z gorącym olejem. Ostrożniej! No i pięknie układamy nasze kolorowe fryteczki na talerzu. Można podawać. Babci jak zwykle wszystko się podoba, ale sama woli bardziej klasyczną wersję dania. I czasami klasyczna wersja jest najlepsza, prawda? O tak, frytki i ketchup, ten znajomy smak z dzieciństwa. Co może być lepszego? Wspaniała robota, babciu. Brawo ja! Czym tym razem zaskoczy nas Wednesday? Jej frytki już się upiekły. Wygląda na to, że czeka nas niespodzianka. Co to jest? O nie! Chyba Wednesday pomyliła kierunek. Babciu, lepiej zakryj oczy. To nie dla osób o słabym sercu. Dobra, na czym to skończyliśmy? A tak, frytki. Wednesday farbuje je na czarno. Wow, jak pięknie! Zostało tylko dodać keczupu. I danie gotowe. Siostrze bardzo spodobała się wersja Wednesday. Zobaczmy, czy Margo też ją doceni. No, co my tu mamy? Czy te frytki są trochę przypalone? Nie, smakują całkiem nieźle. A z keczupem? Są świetne. Nie wytrzymam. Zjem wszyściutko. Mmm, pyszności. A teraz następny zawodnik. Wygląda apetycznie. Nieźle, ale tak będzie jeszcze smaczniej. Żegnajcie, fryteczki. Niam, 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 niam. Ekstra. Chyba się przejadłam, ale jest jeszcze trzecie danie. Jakie piękne frytki. Spróbuję.
Awesome!
Mmm, są przepyszne. Bardzo dobre.
Ostatni kawałeczek. Oj! Nie martwcie się, nic mi nie jest. Dobra, czy wszyscy są gotowi na kolejny challenge? Zobaczmy. Pancake'i! Co za pyszności! Mam nadzieję, że nasi bohaterowie wiedzą, jak zrobić to wspaniałe danie. Jest tak wiele przepisów. Zaczynamy! Babcia zawsze gotuje jako pierwsza. Delikatnie wlewa ciasto naleśnikowe na patelnię. Właśnie w ten sposób. Widzicie? Można już odwrócić. Ojej, ten pancake jest idealny. To właśnie są lata doświadczenia. Wednesday, co z tobą? Ojej, chyba będziemy potrzebować pomocy rączki. Czarny barwnik. Oczywiście, że tak. To przecież Wednesday. Spójrzcie na ten kolor. Ojej, wygląda na to, że ją troszkę poniosło. Dobra, wracamy do naszych pancake'ów. Ojej, jak pięknie. Czarne jedzenie zawsze wygląda tak elegancko. A jaki jest twój ulubiony kolor? Daj znać w komentarzach, a może w następnym filmiku zrobimy danie w twoim ulubionym kolorze. Co ty na to? W międzyczasie siostra robi coś ciekawego. Wow, to już nie jest pancake, to jakaś forma sztuki. Ojej, ten kolor w ogóle nie chce się wycisnąć. No dalej! Auć! To był strzał prosto w oko. Mam nadzieję, że siostrze nic nie jest. Przecież chodzi o to, żeby się nie poddawać bez względu na wszystko, prawda? No to kontynuujemy. Ojej, tylko spójrzcie, jaki śliczny jednorożec. To właśnie takie chwile sprawiają, że babcia jest taka dumna ze swojej wnuczki. Hmm, a co tam szykuje babcia? Wygląda na to, że czeka nas stary dobry przepis. Pankejki z masłem i syropem klonowym. Już na sam widok cieknie ślinka. Myślę, że pankejki Wednesday też się upiekły. Wyglądają dosyć ciekawie. Wednesday wykłada je na talerz. A teraz dodaje swojego ulubionego owocowego syropu. Nie żałuję go. Wow, czy to pająki? Spokojnie, babciu. Te pajączki są zrobione z czekolady. Cóż, Margo, czas spróbować dań naszych bohaterów. Co to? Wygląda przerażająco. Dobra, spróbuję. Mmm, nieźle. A co mamy dalej? Ojej, jakie apetyczne! I takie pyszne! Świetnie! O tak, a co to takiego? Jednorożec? Jaki uroczy i jaki pyszny! Dobra, chyba wybrałam zwycięzcę. I wygrywa? Siostrzyczka! Zasłużyłaś na wygraną, brawo! Cudowny dzień Wednesday.
Jill, co ty jesz? To surowe ziemniaki. Dobrze, chcę frytki. Frytki są tak banalne, że na pewno każdy sobie z nimi poradzi. Oczywiście. Zaczynam. Bierzemy olej i wlewamy na patelnię. Im więcej, tym lepiej. A teraz wsypujemy gotowe fryteczki i czekamy, aż się usmażą. O nie! Olej atakuje! Już, już, babcia spieszy z pomocą, trzeba to szybko ugasić. Przepraszam, Jill, piana i w ciebie trafiła.
Sorry.
Nie martw się, zaraz to wytrę. Babciu, nie trzeba, zrobię to sama. A co tam z moimi frytkami? O nie, są całe w pianie, w dodatku się przepaliły. Muszę coś wymyślić. No właśnie, zawsze mam w kieszeni KitKata. Właśnie jego potrzebuję. Jak się go połamie na paluszki, to wyglądają jak prawdziwe frytki. Tylko z czekolady. Widzicie? Przekładam do opakowania i kładę na talerzyku. Oczywiście dodam też sosu. Myślę, że czekoladowy syrop będzie idealnie pasować. No i jak wam się podoba przepis mojego autorstwa?
No.
Mrożone frytki nie nadają się dla profesjonalistów. Potrzebujemy zwykłych ziemniaków. Lekkim ruchem ręki obieramy je z niechcianej skórki. Pozostaje nam tylko to profesjonalnie pokroić. Oczywiście klasyczne frytki są zbyt banalne. Dlatego skorzystam ze starego chińskiego przepisu. Wkładamy ziemniaki między pałeczki i kroimy, ale nie do końca. Wszystko nabijamy na szpikulec. A teraz musimy to włożyć do piekarnika i zapiec. To bardzo fajne. Ja też postanowiłam zrobić jakiś oryginalny przepis. Moje ziemniaki są już ugotowane. Teraz muszę je rozgnieść w pire. A tak w ogóle ten przepis został mi przekazany przez moją mamę. Jej przekazała go babcia, a babci prababcia, no i tak dalej. Teraz trzeba to wszystko posolić. Dodać troszkę mąki. No i dokładnie wymieszać. Mam wspaniałe ciasto ziemniaczane. Teraz kładę je na macie i dobrze rozwałkuję. Cienko, cienko. Teraz wycinamy kółka za pomocą mojego ulubionego kubka.
Idealnie równe kółeczka. Wycinamy w nich buźkę z uśmiechem. Tak, żeby moja wnuczka nigdy nie była smutna. Teraz wszystko wstawiamy do piekarnika. Włączamy i czekamy. A moje wspaniałe frytki są już gotowe. Co za zapach! Cudowny! Ale nie mogę ich zostawić bez sosu, więc zrobię domowy ketchup. Przecinam pomidora i wrzucam do blendera. Włączam i bez litości mielę wszystko na przecier pomidorowy. Doskonale. Wlewam wszystko do miseczki. Dodaję listek pietruszki i można podawać. Jak apetycznie, szefowo, a co wyszło babci? Jill, nie wolno ci ugryźć nawet kawałka, zabieraj swój ciekawski nos. Jako sosu użyję zwykłego keczupu. Tylko spójrzcie, jakie piękne fryzurki zrobiłam tym słodziakom. Dobrze, to przejdźmy do degustacji. Ale zabawne! Zaraz spróbuję. Mmm, jakie pyszne! Super! Babciu, jesteś niesamowita! Idziemy dalej. O rany! Ale fajne frytki! Spróbujmy ich z tym sosem. Wow, to KitKat z syropem czekoladowym. Ekstra! A co przygotowała szefowa kuchni? Pierwszy raz coś takiego widzę. Smakuje jakoś tak banalnie. A to chyba sos. Spróbuję. Zwykły przecier pomidorowy? Bez szału. Wygrywa babcia. Poważnie? Ja? Ale się cieszę. Uściskajmy się, moje kochane. Jestem taka szczęśliwa. Ciekawe, na co tym razem ma ochotę Monika. Tym razem chcę kanapkę. Zrozumiałyście? No to zaczynajcie gotować. Zaczynam. Kiedy byłam mała, wygrałam lokalne mistrzostwa w robieniu kanapek w minutę. Zrobiłam sto pięćdziesiąt cztery kanapki. Całe miasto je potem jadło. Oj, o matko! Chcecie, żebym osiwiała przez te wasze dziwne wynalazki? Dziękuję. Wracamy do gotowania. Zrobię kanapkę z masłem orzechowym. I oczywiście moim firmowym dżemem truskawkowym. Mała Monika wyjada łyżkami mój dżemik. A w nocy je krem orzechowy. Dlatego na pewno posmakuje jej moja kanapka. Muszę ją tylko przekroić na pół, tak żeby było wygodnie ją jeść.
Gotowe. To jest takie apetyczne, że sama bym to zjadła. Dobra, dobra, wszystko dla Moniki. Jak zwykle. Dobrze, teraz ja też zrobię dla niej kanapkę. To arcydzieło powinno wygrać. To będzie klasyczna kanapka z szynką i serem. Im wyżej, tym lepiej. A teraz potrzebujemy sporo majonezu, tak żeby nie było za sucho. Wspaniale! A teraz potrzebujemy panierki. Zrobię je z moich ulubionych chipsów Cheetos. Kruszymy je i posypujemy nimi kanapkę. Myślicie, że to wszystko? Wcale nie! Teraz musimy porządnie usmażyć kanapkę na oleju, tak żeby ser rozciągał się aż do Chin. Kładziemy na patelnię i smażymy z każdej strony. I moja odlotowa kanapka jest gotowa. Mam nadzieję, że Monika to doceni. Cudownie, Jill, brawo! Co się tak patrzycie? Już dawno zaczęłam robić swoją kanapkę. Ale wasz sklepowy chleb to ohyda. Więc robię własny, który będzie nie tylko pyszny, ale i niesamowicie piękny. Pewnego dnia Monika powiedziała mi w tajemnicy, że uwielbia wszystko, co tęczowe, więc postanowiłam zrobić tęczowe tosty dla naszej dziewczynki. Przecież zasługuje na to, co najlepsze. Pozostało tylko to wszystko upiec. Dobrze, że mam super mocny piekarnik, który robi wszystko w sekundę. Ale pięknie pachnie! Szefowo, zrobiłaś jakieś arcydzieło. Dziękuję, babciu. Ale to jeszcze nie wszystko. Kroimy chleb na tosty. I szykujemy dodatki. Zdecydowanie potrzebuję dużo tęczowego sera. Został zrobiony specjalnie dla mnie, pochodzi z pól, na których pasą się jednorożce. Posypuję nim nasze tosty. I można podawać. Smacznego. Wow! Jak różne są wszystkie kanapki! Ta jest taka ogromna. Wygląda tak jaskrawo i apetycznie. Jest taka pyszna. A co ma w środku? Ser i szynka? Uwielbiam. Palce lizać. Lecimy dalej. Wygląda zwyczajnie, ale na pewno jest pyszne. O tak! Poznaję smak babcinego dżemu. A co my tu mamy? Pierwszy raz widzę takie tosty. Ale super! Tęczowe! Spróbuję. Wyglądają ekstra, smakują nieźle. Mm. Dobrze. Tym razem wygrywa moja siostra i jej ogromna kanapka. Jest obłędnie pyszna. O tak, jestem najlepsza!
Nie chcę wam przeszkadzać, ale Monika kończy rysunek. Pokaż, co chcesz. O, jajka! Szefowa czuje się w tym pewnie. Babcia smaży je każdego ranka, a siostra też coś wymyśli. Jill, my nie mamy malować jajek, mamy je smażyć. Tak, tak, babciu, wiem. Ale nie chcę rozbijać tego maleństwa. Przepraszam, przyjacielu. Posprzątam ślady po zbrodni, bo Monika nie będzie mogła zjeść jajek. Ochyda! Podkręcamy temperaturę i czekamy. Z tą skorupą to trzeba pracować ostrożniej. Dobrze, zaraz babcia pokaże ci coś ciekawszego. Potrzebujemy słodkiej żółtej papryki. Najpierw ją czyszczę. A teraz kroję w takie oto krążki. Świetnie. Teraz wrzucamy je na patelnię. A to można zjeść. Włączamy płytę grzewczą. Wlewamy troszkę oleju. I kładziemy paprykę. Teraz bierzemy jajko. Ojej, Jill, wszystkie jajka pomalowałaś. Dobrze, rozbijemy jajko prosto do papryki. Czekamy, aż się usmaży. Tylko spójrzcie, to danie przypomina mi kwiatki. Kładziemy wszystko na talerzu i gotowe. A teraz do pracy bierze się profesjonalistka. Muszę wziąć kilka jajek i rozbić je do miski. Trzy wystarczą. Teraz będę potrzebować mojego nowego gadżetu kuchennego, aby bezpiecznie usunąć żółtko i zostawić białko w misce. Co, Jill, chcesz się pobawić? Proszę bardzo. Ale fajna rybka! Jest taka zabawna. Patrzcie, zaraz mnie zje. Jak niewiele potrzeba dziecku do szczęścia. Ja z kolei potrzebuję dobrego miksera, żeby ubić białka na pianę. O tak, idealna konsystencja. A teraz kładę wszystko na pergaminie.
Yes.
I wstawiam do piekarnika, aż się upiecze. To zajmie niedużo czasu. Jill, chcesz, żebym ci coś pokazała? Nie ma mowy, tego króliczka ci nie dam. Będę go potrzebować, żeby zrobić jajka w kształcie króliczków. To będzie niesamowicie piękne i pyszne. Wlewamy białka i nie zapominamy o żółtkach. Będą z nich świetne oczy. Teraz musimy wszystko usmażyć. Czuję spaleniznę. Jill! O kurczę, zapomniałam o jajkach. Wszystko się spaliło.
Mam pomysł, chwileczkę. Mogę zrobić jogurtowe jajka sadzone. Tak jak w TikToku. O nie, dzisiaj nie będzie cukierków. Nie szkodzi, zaczynamy. Muszę ostrożnie umieścić jogurt na talerzu, robiąc kształt jajka. Teraz potrzebuję brzoskwini ze słoika. Poczekaj, kochanie, daj ja to lepiej zrobię. Ola Boga, ten słoik nie jest taki łatwy do odkręcenia. Nawet szefowa nie może tego otworzyć. Oj! O rany! Co to jest? Ciekawe, chcę tego spróbować. Pachnie fajnie. Dzięki, sis. To moje, zabieram. Ale chciałam tego spróbować. Widzicie, Monice udało się otworzyć słoik, a wy mówicie, że to tylko dziecko. Dobrze, biorę połowę brzoskwini. Widzicie? Nie da się tego odróżnić od jajka. A ja potrzebuję czegoś zielonego, żeby zrobić na talerzu trawkę, na której będzie króliczek. Wyciągam białko z piekarnika i kładę na talerzyku. A żeby jeszcze bardziej przypominał słoneczko, na środek dodam żółtko. Idealnie. Wszystko gotowe. Zaraz ocenię wasze jajka. Czekałam na nie tak długo. Tu przyda mi się widelec i nóż. Zacznę od jajek babci. Wyglądają tak sobie. I smakują tak samo. Dziękuję, babciu. Ale mi miło. O rany, a co to jest? To nie wygląda jak jajko. Mmm, super! Podoba mi się. A co my tu mamy? Jogurt? Super! No i ostatnie danie od szefowej. Wow, ale ładne! Tu jest cały obrazek. Próbuję. Mmm, jakie dobre! Co to jest? Chmurka z jajek? Mm. Ale to pyszne! Ekstra! Szefowa kuchni wygrywa. No w końcu mój talent został doceniony. Dzięki wszystkim! Najadłam się!